Już jesteśmy. Jasas.
Dzień dobry wszystkim. Witamy Was bardzo serdecznie w piątym odcinku programu Siostry Barskie o Grecji. Tu Asia i Żaneta, czyli Siostry Barskie. W tym programie opowiadamy Wam o Grecji, jakiej nie poznacie z przewodników. Omawiamy tematy z czterech kategorii: język, kuchnia, podróże i zwyczaje. Dzisiaj jest odcinek z kategorii język.
Opowiemy Wam o słowach, które są podobne w języku polskim i greckim, ale mają zupełnie inne znaczenie. I takie wyrazy nazywają się fałszymi przyjaciółmi. Czyli są to wyrazy, które brzmią podobnie, ale znaczą coś zupełnie innego. I mogłoby się wydawać, że takich wyrazów w języku polskim i greckim nie ma, ponieważ języki te należą do różnych rodzin językowych i nie mają ze sobą za wiele wspólnego. Okazuje się jednak, że takich wyrazów jest całkiem sporo. Często są to wyrazy, które oznaczają coś brzydkiego w jednym lub drugim języku. I tutaj z góry Was przepraszamy, ponieważ dzisiaj wymienimy takich wyrazów całkiem sporo. Jeśli są z Wami dzieci, to może lepiej, żeby w tej chwili przestały nas słuchać.
Zanim przejdziemy do naszego dzisiejszego odcinka, dajcie nam znać, czy nas widać i słychać i napiszcie, czy znacie jakieś takie słowa, które brzmią podobnie w języku polskim i greckim. Przygotowałyśmy dla Was prezentację z 40 takimi wyrazami, które są do siebie podobne w tych dwóch językach i jesteśmy ciekawe, czy je znacie. Jeśli słuchasz tego odcinka jako podcastu, link do tej prezentacji znajdziesz w opisie.
Super. Jest już tutaj z nami Rafał, Kalispera, Ania, druga Ania, Aleksandra, Kostas. Super, bardzo się cieszymy, że jesteście z nami.
Witamy.
<laughs> No to co? Przechodzimy do naszej prezentacji, żeby ona po prostu nie trwała zbyt długo. Dajcie mi chwilkę, ja tutaj wszystko muszę ustawić.
Już jesteśmy z powrotem. I co? I zaczynamy.
Zaczynamy.
Pierwsze słowo to słowo kupa. Jest to moje ulubione słowo, które brzmi tak samo po polsku i po grecku. I po grecku ono oznacza kubek, a po polsku wiadomo co.
Kolos. Kolos to po polsku coś olbrzymiego, natomiast po grecku słowo to znaczy dupa.
Rucha. Słowo rucha to po grecku ciuchy, ubrania. Jest to bardzo powszechne słowo. Nie ma żadnego związku z polskim znaczeniem.
Teraz. Gdy w Grecji na ulicy krzykniecie teraz, to ludzie zaczną uciekać, bo słowo to oznacza potwora. Jeśli chcemy powiedzieć po grecku teraz, to powiemy tora.
Nie. Polskie nie brzmi jak greckie ne, które oznacza tak, więc można się łatwo pomylić, prawda? Natomiast po grecku nie brzmi ochi.
Ela, Ola, Kamila. Te trzy polskie imiona w Grecji mają zupełnie inne znaczenie. Ela oznacza chodź, Ola to wszystko, a Kamila to wielbłąd. Jeśli nosicie jedno z tych trzech imion, to nie zdziwcie się, gdy Grecy zareagują na nie śmiechem.
Uwaga, teraz będzie brzydkie słowo. Chuj. Polskie przekleństwo chuj jest podobne do greckiego słowa chuj, które oznacza nawyk, przyzwyczajenie. W języku greckim jest takie popularne powiedzonko, które brzmi Prota wgieni i psychi tu anthropu και μετά to chuitu. Czyli najpierw umiera dusza człowieka, a dopiero później jego nawyk.
Kolejne brzydkie słowo, cipa. Po polsku co ten wyraz znaczy, wszyscy wiemy. Natomiast po grecku cipa to poczucie wstydu. W czasach Bizancjum słowem cipa określano woalkę, którą kobiety zakrywały włosy i twarz przed mężczyznami. Był to obowiązkowy element garderoby każdej szanującej się kobiety. W przeciwieństwie do nich, kobiety lekkich obyczajów nie zakrywały swojej twarzy, stąd też wywodzi się greckie powiedzenie δεν έχει cipa panotu, co dzisiaj oznacza, że ktoś nie ma wstydu.
Następny wyraz panda. Panda oznacza, tak jak w języku polskim, zwierzę panda, ale również oznacza zawsze.
Jaja. Polskie jaja to grecka babcia. Tylko że z akcentem na drugie A, czyli jaja. Amerykanie, którzy mają greckie korzenie, często starają się zachować język swoich przodków, ale często ze zmienionym akcentem i oni właśnie często na babcię mówią jaja. Taką amerykańską wymowę greckich słów możecie usłyszeć na przykład w filmie Moje wielkie greckie wesele, w tym słowo jaja zamiast jaja.
Kolejne słowo, baba. Skoro powiedziałyśmy już o babci, to wspomnijmy też o tacie. Po grecku tata to babas, czyli z S na końcu i z akcentem na A. W wołaczu właśnie brzmi baba, co można skojarzyć z polską babą, tylko oczywiście akcent jest inny.
Gala. Polskie słowo gala po grecku oznacza mleko. Natomiast chcąc powiedzieć o uroczystości gala, to po grecku zmienimy akcent i powiemy gala.
Melon. Po grecku melon znaczy przyszłość, a na melona po grecku powiemy peponi.
Ble. Polskie słowo ble, które oznacza coś wstrętnego, po grecku oznacza przepiękny kolor niebieski.
Następnie mamy kilka polskich słów, które są greckimi czasownikami w trybie rozkazującym. Te wyrazy to pies, co po grecku znaczy pij, trawa oznacza ciągnij, kita znaczy patrz, krata oznacza trzymaj. Następnie polski czasownik, czemu mi się to nie zmienia? Chwileczkę. Polski czasownik walić w pierwszej osobie czasu teraźniejszego, czyli walę, po grecku oznacza nałóż. Szopa z troszkę innym tym S na końcu, nie szy takie, ale takie bardziej szy. Szopa oznacza ucisz się i rufa oznacza wciągnij.
Kolejne cztery polskie słowa, które również są greckimi czasownikami, to echo, które oznacza mam, ksero to wiem, klej to płaczę, a idę, po grecku idę, to widział, widziała.
Sto. W Grecji bardzo często usłyszycie słowo sto, ponieważ jest to przyimek i oznacza do lub na.
Pani. Chcąc zawołać kobietę po grecku, nie wołajcie na nią pani, bo po grecku słowo pani to ścierka, szmata.
Pipa. Po grecku pipa to fajka, a po polsku wiadomo co. Fajka pokoju po grecku to będzie pipa tis irinis.
Chora. Polski przymiotnik chora, jak na przykład w zdaniu jestem chora, po grecku ma kilka znaczeń. Chora to na przykład państwo, ale również stolica wyspy. Więc na mapie większości wysp zobaczycie nazwę Chora.
Kolejny wyraz to laska. Polskie słowo laska po grecku oznacza swobodny, na luzie. Używane jest zwłaszcza w języku potocznym.
Kolonia. Słowo kolonia po grecku oznacza wodę kolońską, ale stosowane jest też w znaczeniu perfumy.
Słowo kota, jak na przykład w zdaniu mam kota, czy mieć kota, jest podobne do, znaczy brzmi tak samo jak greckie kota. Gdy usłyszycie to słowo w Grecji, uważajcie, żeby nie pomylić zwierząt, ponieważ kota to kura. I tutaj przytoczę Wam historyjkę, którą przeczytałam kiedyś w komentarzu pod jednym z moich postów. Pewna kobieta przyjechała do Grecji do pracy i pracowała na kuchni. I ponieważ nie znała języka greckiego, kucharz poprosił ją, żeby poszła do kuchni i coś ugotowała. I ona tylko zrozumiała dwa słowa: kuzina i kota. I z płaczem zadzwoniła do agencji, która ją wysłała do tej pracy i powiedziała, że ona nie ma zamiaru gotować kota. <laughs>
<laughs> A oni chcieli po prostu kurę.
Tak.
<laughs> Okej, następny wyraz to skala. W Polsce skalę możemy znaleźć na przykład na mapie, a w Grecji w prawie każdym budynku i domu, bo skala po grecku to schody albo drabina.
Polskie słowo wrak w liczbie mnogiej, czyli wraki, tylko że z akcentem na i, wraki, oznacza po grecku gacie.
Kawa. W Polsce na kawę idzie się rano, a w Grecji do kawy idzie się wieczorem po alkohol, bo po grecku kawa to sklep monopolowy.
Słowo meta może być mylące, ponieważ po polsku oznacza koniec, a po grecku meta z akcentem na a oznacza później.
Mizeria. Mizeria to jedna z popularniejszych sałatek polskich podawanych do obiadu i można by się nawet pokusić o stwierdzenie, że przypomina trochę greckie tzatziki, tylko bez czosnku. Natomiast po grecku mizeria to bieda i narzekanie.
Kolejne słowo franca. Słowo to jest podobne do języka greckiego, do słowa w języku greckim, które wymawia się jako frandza, a oznacza grzywkę.
Płuca i pusty. Kolejno mamy dwa niewinne polskie słowa, które po grecku są wulgarne. Polskie słowo płuca brzmi jak grecka puca, która jest wulgarnym określeniem męskich genitaliów. Natomiast słowo pusty brzmi podobnie jak greckie słowo pustis, które dosłownie tłumaczy się jako pedał albo gej, ale również funkcjonuje w formie przekleństwa.
Tak. I co? To już tyle. Już 40 słów omówiłyśmy.
Mhm.
Więc to już są wszystkie słowa, które dzisiaj dla Was przygotowałyśmy. Mamy nadzieję, że Wam się podobał ten odcinek. Dajcie nam znać koniecznie w komentarzu. My miałyśmy naprawdę ogromny ubaw, kiedy przygotowywałyśmy ten odcinek, bo niektóre słowa jakby były bardziej oczywiste, a inne wyszukałyśmy dopiero w trakcie przygotowywań do tego odcinka i szukałyśmy w komentarzach, w Waszych komentarzach pod moimi postami, gdzie pytałam się Was, jakie słowa właśnie są podobne w tych dwóch językach. Wkrótce wersja tekstowa tego odcinka ukaże się na naszych blogach, także będziecie mogli sobie spokojnie przeanalizować jeszcze raz wszystkie te wyrazy.
Z niektórymi słowami nawet nie zdawałyśmy sobie sprawy, że one rzeczywiście są podobne, bo używając ich na co dzień, czy w języku polskim, czy greckim, nie znaczą zupełnie coś innego, więc nie było zupełnie nawiązania w naszych głowach <laughs> między nimi. Okej. Kolejny odcinek naszego programu odbędzie się za 2 tygodnie, 10 sierpnia o godzinie 20 czasu polskiego. Tematem będzie jedno z najważniejszych greckich świąt kościelnych obchodzonych 15 sierpnia, czyli zaśnięcie Bogurodzicy i jego niekościelne znaczenie dla Greków.
I ten kolejny odcinek odbędzie się w innych niż do tej pory okolicznościach, także koniecznie, koniecznie przyjdźcie również za 2 tygodnie.
Tak, koniecznie. Dobra, sprawdźmy, co tutaj piszecie.
<laughs> Okej, tutaj Marta się pyta, czy można oglądać od nowa. Tak, oczywiście ten odcinek tutaj będzie cały czas na fanpage'u, także można obejrzeć. <laughs> Ania pisze, niezła zabawa. Monika, fajnie, podoba mi się. Super.
Okej.
A jeszcze mi się przypomniały dwa słowa, które też chyba wczoraj ktoś napisał w komentarzu. Pierwsze słowo to melina. Po polsku jest melina, po grecku to jest imię kobiece. I drugie słowo też imię Ania. Po polsku Ania jako imię żeńskie, a po grecku Ania to jest choroba.
Zanik pamięci.
Tak.
No, rzeczywiście. <laughs>
<laughs> Na pewno jest jeszcze jedno jakieś imię, teraz nie pamiętam, czy to jest Kasia, czy Gosia, ale właśnie nie pamiętam, które to jest imię, też coś znaczy, ale nie pamiętam ani które imię, ani co znaczy. <laughs>
No. <laughs> To jak sobie przypomnisz, to napisz w komentarzu.
Tak.
<laughs>
Tutaj Małgorzata pisze, siedzę i słucham, a mój grecki ukochany robi tylko wielkie oczy i się śmieje, co ja oglądam.
Okay, tutaj Mario.
Tak, nasi chłopacy też tak reagowali, jak przygotowywałyśmy ten odcinek.
Tak. Też my tutaj takie przekleństwa między sobą wymawiałyśmy, a oni tylko, że o co chodzi?
<laughs> O czym one rozmawiają? <laughs>
<laughs> Super.
Okej, Mario nas wita serdecznie w poniedziałkowy wieczór. Życzy nam zdrowia i przyjemnego wieczoru oraz udanego tygodnia. Pozdrowienia ze słonecznej Grecji, z centrum Aten. Pozdrawiamy, Mario.
Pozdrawiamy. Adrian tutaj pisze, że jest albo była klimatyczna knajpa o nazwie Melina na placy.
Jest dalej.
Jest nadal.
Tak.
Byłyśmy tam kiedyś w styczniu? W styczniu chyba byłyśmy, jak byłam w Atenach.
Tak. Mhm. Tak. Bardzo klimatyczna, bardzo ładna i dużo Polaków się śmieje z jej nazwy.
Tak.
<laughs>
I tutaj Ania się pyta, Ania to choroba? <laughs> No niestety tak. <laughs>
No.
Okej, no widzę, że trafiłyśmy bardzo fajnie z tym odcinkiem. Tutaj <laughs> bardzo Wam się podobało.
Podoba się.
Super. No to co?
Mhm.
Nie widzę tutaj żadnych dalszych pytań.
Mhm.
Także myślę, że możemy już kończyć.
Myślę, że przyszła już pora na pożegnanie. Dziękujemy, że byliście dzisiaj razem z nami i widzimy się za 2 tygodnie. Zapraszamy do obserwowania naszych blogów Pod Akropolem i Powiedz to po grecku, na których znajdziecie jeszcze więcej informacji na temat Grecji. W najnowszym wpisie na blogu Pod Akropolem przeczytacie o wyspach Egina i Moni niedaleko Aten. Link do artykułu znajdziecie w opisie. Żegnamy się i życzymy dobrego tygodnia. Γεια σας!
Jeszcze raz.
Pa!
Pa!